What the f...
Po pierwsze, kurwa, mnie nie znasz, nie masz pojęcia, kim jestem i jaki drzemie we mnie potencjał. Powiesz o hejtach, to zapamiętaj, że ten, kto ich nie ma, nigdy nie ruszy się z miejsca. Mówisz o propsach, mam je od weteranów. Mówisz o fejmie, ej, to ja mam rzeszę fanów. Nie próbuj do mnie mierzyć.
Siemaneczko, z tej strony Koxs i witam was wszystkich w moim drugim odcinku Minecrafta na modach. Jak oglądaliście poprzedni odcinek, wiecie, że schowałem się tutaj, ponieważ dużo potworków było na górze i zaraz sobie do nich wyjdziemy. Tylko muszę sobie... Co to było? Muszę sobie zrobić jakieś itemki. A tutaj to w ogóle mieliśmy tutaj sprawdzić, co tu jest. Tylko moment, bo to jest takie... What the fuck? Dobra, zejdziemy sobie. Spokojnie. A! Kurczę, nie, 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 nie! Nie. <laughs> Nie. Zginąłem, nie. Jak ja mogłem zginąć? Nie wierzę. Nie, nie w tą stronę, OMG. Nie. Czemu? Jak to mogło się stać? Nie no, bez kitu, musiałem tam wejść, musiałem, nie? Musiałem. Musiałem. What the f... Ach, fajnie. Jeszcze w nocy. Cisnę sobie w nocy. Nie no, nie ukrywam tego, że jestem trochę bardzo, <laughs> trochę bardzo zawiedziony tym, że umarłem. Wilkołaki? Czemu ten się nie przemienia, co? A to dziwne. Dobra, dobra. Nie będziemy... Co to jest? Co się dzieje w tym świecie Minecrafta? Nie no... What? <laughs> Ej, no nie. Ej, dobrze, a co się stało? Ej, to ogr? To ten frajer, co mi napadł <laughs> na domek i musiałem się schować. Dobra, schowam się tutaj. Albo nie, bo zginę. Albo oni zginą. Pierwsze, co bym chciał zrobić, to...
To odzyskać moje itemki. Szybko. Szybko. Teraz się skapnąłem, że rozwalam podłogę, kiedy tutaj jest wielka dziura. Dokładnie. Dobra. Na razie jakoś nikt mnie nie atakuje, to jest bardzo, bardzo dziwne. Ale okej. Zaraz tam wejdę. Na spokojnie. Dam radę. Musiałem, kurde, tak długo to murować. Ups. Słońce! Tak! Uratowany przez coś. Ej no. Tak! Mistrzostwo. Laksy. Moje ity. Nie no, boję się, że znowu zginę. Co to w ogóle jest? Rozwal to. Ładnie. Weź pochodnie do ręki. Pozbieraj itemki. Moment. Co to jest? Wow. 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 Wow, dobra. Dobra. Przyjdziemy to sobie później. Nie teraz, spokojnie. Nie tak dużo wrażeń na pierwszy odcinek. Znaczy drugi odcinek. Okej. No luzie. Ale tu sobie wrócimy, na stówę to sobie wrócimy. Tak, na teraz przydałoby się wziąć to. To też. I iść sobie stąd. Osiedlić się gdzieś bezpieczniej. Gdzie nie zabili mi tego głównego władcę.
Dobra, <laughs> dobra. Jasne. Ta inna wioska jest tam. No to tam sobie pójdziemy. To chyba tam, dobra, okej. To sobie tutaj zamieszkamy. Czy nie zamieszkamy na razie. Tylko sobie jakoś... O! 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 Nie. Ten... Kurczę, zapomniałem, jak to się nazywa. Piramida. Myślisz, że jestem aż tak głupi, żeby skoczyć na płytkę? A więc nie jestem. Ale TNT sobie wezmę. Nie, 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 nie. Walmy na przykład to. Nie kilof. A nie, mam lepszy kilof. Czemu ja się nie skapnąłem, że mam lepszy kilof? O, HMG. Moment. Okej. Nie, to mi się nie przyda. O, emerald. To mi się przyda. Złoto. Zgniłe mięso. Nie, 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 nie. Czy slime? A bo to jest ten. Dobra. Wróćmy sobie. A nie! Gin! A nie! O, <laughs> to nie zadaje obrażeń, naprawdę. Jakie gówno. Jakie gówno, gówno. Okej. Zobaczymy sobie, co ludzie tutaj mają nam do zaoferowania. Ja tutaj to zostaniemy na dłuższą metkę, żeby sobie pozbierać materiały. Sprzedam im, czekaj, co oni potrzebują. Gliniana cegła, to sobie sami dostarczą. Tylko przydałby się hajs. Momencik. Opylaliśmy cały zapas drewna. Ale zarobiliśmy trochę hajsu. Więc nie jest źle.
O, mamy tu nawet crafting, chociaż mam plecak do craftowania. Ale okej, <laughs> ale okej. Zróbmy sobie piecyk. Drugi piecyk. Właśnie się skapnąłem, że nie mamy drewna. Dobra. Sprzedaliśmy drewno i kupiliśmy te samo drewno, aby mieć na skrzynkę. Super interes. Nie wiem, czy jestem tu bardzo bezpieczny, ale na razie nie mam nic innego do roboty. Tylko siedzieć tutaj i czekać na śmierć. <laughs> I czekać na śmierć. Giń, ptaku. Co mi z tego wypadło? Ty już upieczone mięsko, dobra. Dobre interes. A nie. Można to zjeść? Można to zjeść, dobra, tylko najpierw to upiekę. Upiekę. Upieczę. Coś tam, coś tam, dobra. A z tych chyba wypadają jajka. Chodź tu. Albo nie. Jeszcze tego. A jednak tak. Można sobie później przerobić na... Co ja zrobiłem? Długo myślałem i stwierdziłem, że nie będę narażał tych mieszkańców w wiosce. I przeprowadziłem się tutaj do tej... No... zabitej dechami dziury. I na razie będziemy tutaj mieszkać. Polowałem też trochę, zdobyłem papu. Papu! Jej! Aby no jakoś przeżyć. Jakoś przeżyć. Tutaj będę wkładał wszystkie moje itemaski, które nie są mi na razie potrzebne. Znalazłem też jakieś dziwne miejsce, skąd zawaliłem łóżko. Zaraz. Że miałem tylko jedno łóżko. Magia! To cud Minecrafta. Mam dwa łóżka, miałem jeden. Super, super, naprawdę super.
Okej. Moment, moment. Spokojnie. Okej. W tym odcinku... Nie wiem, czy to... To chyba już koniec tego odcinka, bo więcej rzeczy nie zrobimy. Chyba że możemy się wybrać jeszcze na polowanko, bo jedzonka nigdy za mało. Dirt. Jako prowizoryczne drzwi, oczywiście. Zmierzymy się z mamutem. O ile zakład, że jestem lepszy. Użyjmy tej nie wiadomo jakiej broni, która nie wiem co robi. A, giń! Giń, mamucie! O, taki bajer. Czyli przeciąga do wroga. A! A! Ścięło się! A! Umieram! What the fuck? A, bo nie odczepiłem tego. Jaki bajer! Giń. O! Ej, dobry jest. <laughs> Ej, nie dziwić się, przecież to mamut. No dzia. Mam nadzieję, że coś mi z niego wypadnie. Chodź! A jeśli to był maniek? Sid mnie zabije. Nie wiem, znajdę mu innego mańka. Ej ty. Choć dzisiaj jesteś maniek. No. Mini maniek. <laughs> Mini maniek. A co do tego cosia, to jest tam takie dziwne miejsce. Weszłem tam tylko, żeby zawalić łóżko. Tak, chciałem zobaczyć, co tam jest, otwieram. A tam łóżko. Jakieś inne pomieszczenia. Zawaliłem łóżko i sobie uciekłem, nie? Chciałem... Nie o to chodzi, że się bałem, nie? No co wy, powaliło was, czy co? Nie o to chodzi, że ja się bałem. O to chodzi, że chciałem wam pokazać te miejsca na odcinku. No, tłumaczmy tak to sobie, tak dokładnie. Rany, ale te węże trują. Ale dziadostwo. Ej, nie dziwię się, że mnie nie lubią, przecież zjadłem im dzieci. Kolejne jajka. Ej, to są jakieś inne gatunki. Może tak sobie to przerabiać na myśli. Koks, ty morderco zwierząt, co ty robisz? No co, zdobywam pożywienie. Albo one, albo ja. Wracaj tu. Wracaj. Ech. Musimy się obłowić w dużo tych jajek i tych mięs trusi. Jakoś tak to będę sobie... What the fuck?
Co to było? Dobra, co to było? Aha. Dobra. Kurczę, trochę laguje, troszeczkę. To taki... Nie mam zbyt dobrego kompa, ale nie takiego nie z lat 80., spokojnie. Nie martwcie się. Ej, zostaw mi! Matko boska. No kurde, armia żmii jakby mnie napadła, to nawet wy sobie byście nie dali rady. Mówię wam. Więcej jajek. Z tych małych ciekawe, czy wylatują jajka. Ty, te małe są lepsze niż te kurde normalne. Jo pierniczę. Tylko mi tu nie umrzyj. What the? <laughs> Nie! Nie! No dobra, dałem radę. Pokonałem żmiję. Dzisiaj jestem Koxs. Koxs, pogromca żmii. Fajnie to brzmi. <laughs> Mam już tytuł na odcinek. Koxs pogromca żmii. Rany. Co za tytuł. Ekstremalnie normalnie, ekstremalnie. Ile tych żmii? Dobra, skoro to będzie tytuł Koxs pogromca żmii, no to trzeba pozabijać więcej tych żmii. Albo Koxs pokonany przez żmiję, tak. Coś z tych dwóch na pewno. Ale wielki. 10 tylko procent, 10 życia, ej, mało. No, gincie. Struś. To nie jest Koxs. To nie jest odcinek Koxs pogromca strusi. Ten? Ten też 10. Dobra. Trochę już opolowałem. Przepalmy to sobie. I będę się z wami żegnał na dzisiejszy odcinek. Jeszcze mam do was pytanie, żebyście napisali w komentarzach, czy chcecie, aby wszystko, dosłownie wszystko, robił na odcinku. Czy też... What the fuck? Żmija by mnie zabijała, ogarniacie to? Już by nie było tak fajnie. <laughs> Nie, napiszcie w komentarzach, czy chcecie, abym dosłownie wszystko robił na tym odcinku. Czy też mam coś robić poza, czyli na przykład jak teraz popolowałem sobie trochę, akurat teraz to na odcinku, ale wcześniej popolowałem sobie trochę. Zdobyłem te łóżko i w ogóle.
I nie wiem, mi się wydaje, że jest całkiem dobrze, ale to zależy od was, czy chcecie, abym wszystko robił na odcinku, czy chcecie, abym też coś robił na przykład, nie wiem, na przykład kopał sobie poza odcinkiem, bo to takie kopanie to też nudne, ale oczywiście będę z wami rozmawiał na wiele różnych tematów. Tylko podajcie je w komentarzach, bo ja tak po prostu dawno nie nagrywałem i ogólnie, więc nie wiem, o czym mam z wami rozmawiać. Więc jakbyście tak trochę napisali w komentarzach, o czym chcecie ze mną rozmawiać i co chcecie i czy chcecie, abym wszystko nagrywał na ten. Bo oczywiście mogę z wami nagrywać jak kopię, jeśli tak bardzo mi potrzeba materiałów, a nie chce mi się po prostu tego robić bez nagrywania, więc mogę z wami nagrywać oczywiście. Tylko żeby to nie było nudne takie, że kopię, kopię, co 5 minut się odezwę, a co tam u was? I dalej kopię i... Musiałem się napić, sorki. I tak, takie kopanie i to takie trochę by było nie ten teges, ale postaram się, żeby to było jak najlepiej. What the f...
You're hurting me. Stop it.
Co to było? Co to było? Tu ciemno jak w dupie murzyna. Ale to było straszne. O kurde. Widzieliście to? Proszę powiedzcie, że to widzieliście. Rany. I ten odgłos taki i taki skoki i skoki. Matko boska. Jeszcze mnie nie bił, a jakby to był normalnie wilkołak. Nie, akurat. To było coś. Matko boska, co się dzieje z Minecraftem? Żeby jacyś ludzie wyskakiwali mi z domku. A ja myślałem, że jestem tu bezpieczny, a tu jacyś typek mi wyskakuje. Jakieś jakieś odgłosy. Rany. Jaka patola. Nie no, dobra. <laughs> Dobra. Za dużo wrażeń jak na jeden odcinek.
Zginąłem. Jakiś typek mi wyskakuje. Jakiś kurde psychopata. Już nie powiem, co chciał ze mną zrobić. Ale możecie się sami domyśleć. Idzie noc. Idzie noc! Nie, nie, tym razem nie, na pewno nie. Na pewno nie pozwolę, żeby jakiś ogr wyrąbał mi dziurę w ścianie i pozbawił mnie domu. <laughs> Nie no, okej. I tą wspaniałą nocą, bez żadnych potworów, przespaną w łóżku, kończymy ten odcinek. I życzę wszystkim udanego weekendu, bo teraz jest weekend, jak to nagrywam. No i żegnam.